Cześć wszystkim! Dzisiejszy film to wyzwanie drugie z nauki UI i zrobimy jak poprzednio. Najpierw omówię wszystkie nadesłane prace, a na końcu pokażę Wam moją proponowaną wersję.
A więc zadanie polegało na tym, że jest to sklep z witaminami, ma być to strona dla pojedynczego produktu ze zdjęciem i opisem. Do wyboru trzy rozmiary kapsułek po 50, 120 i 300 oraz dwie różne dawki 5000 oraz 10 000 IU. Opcja dodaj do koszyka oraz zapisz na potem. A więc pierwsza praca, jaką mamy. Dobra. Tu mamy opis. Dodaj do karty. Sprawdźmy, jak to działa. Rozmiary, dawki. Ok. Dobra. Tutaj nam się dodało do listy od razu. Fajnie to wygląda. Dam do karty i też się pojawia w karcie. A więc na co od razu mogę zwrócić uwagę, jest to po prostu odstępy i przestrzeń. Tutaj wydaje mi się, że jest za bardzo do góry. Tak samo tutaj przestrzeń jest trochę za mała. Tutaj to wygląda fajnie. Tutaj odstęp pomiędzy rozmiarami i dawką. Nie widzę potrzeby na taki odstęp. Można by było to bardziej do siebie przybliżyć. Co tutaj jeszcze? Może wyrównanie do lewej trochę bardziej, żeby to wszystko było w jednej linii, jeżeli już to miało być w jednej linii. No i oczywiście rozmiary. To, co najpierw mi się rzuca w oczy, to jest cena i plus i minus, a trochę mniej cała reszta, która jest pod spodem oraz dodaj do karty. Więc tutaj bym trochę bardziej pograła z rozmiarami, jakie to mają być rozmiary i spójność projektu, czyli jak tutaj mieliśmy takie cienkie obramowanie, to tutaj też bym dała cienkie obramowanie. I to, co jeszcze można by było zrobić, to przesunąć ten przycisk Add to Wishlist gdzieś tu. Tu jest dosyć sporo przestrzeni, którą można wykorzystać, zamiast wciskać go pod spodem. Kolejny projekt, jaki mamy. Obraz. To można kliknąć. Opis, skład, zastosowanie. Okay.
Mogę zaznaczyć kapsułki, bla bla, dać do koszyka, dać do ulubionych. Dobra. A więc na co od razu zwróciłam uwagę w tym projekcie, jest to tło. Wydaje mi się, że ono jest za ciemne. Zdecydowanie lepiej by wyglądało trochę jaśniejsze tło, bo tutaj ten tekst jak mamy, to on się zlewa. Kolejne to, na co zwróciłam uwagę, jest to kontrast i hierarchia treści. Na sam początek najpierw zwróciłam uwagę na opis, skład i zastosowanie. Pewnie temu, że te fonty są większe niż do koszyka. Jakoś bardziej <laughs> na mnie to działa, żeby najpierw kliknąć w opis zamiast dodać do koszyka. I też wydaje mi się, że chowanie opisu jakoś tak, w boksy, jakieś pop-upy, nie jest to dobre rozwiązanie. Nie wiem, jak to wyglądało na mobilce, ale mobilki nie było w zadaniu, więc tutaj bym, może przemyślałabym to, jakoś inaczej bym to wrzuciła, ten opis. Czy jeszcze miałam jakieś notatki tutaj do tego projektu? I ponownie też bym zwróciła uwagę na spójność. Tutaj mamy troszeczkę zaokrąglone rogi, tutaj mamy kompletnie zaokrąglone rogi. Zero zaokrąglenia, zero zaokrąglenia, znowu troszkę więcej i bardzo zaokrąglone rogi, więc też można by to było zrobić może takie przyciski, na przykład do koszyka, zrobić zaokrąglony, a resztę zrobić w tym samym stylu. Powiedzmy, że rounded borders 5 pixels. Żeby też jakoś wyróżnić bardziej ten przycisk od innych przycisków. I co tutaj jeszcze? Ten przycisk dodaj do ulubionych, przed do koszyka. No nie wiem, no dla mnie się wydaje, że takie przyciski dodaj do ulubionych albo zapisz na potem, to bardziej gdzieś w tym miejscu bym wrzuciła zamiast tu. Dobra, następny projekt, tutaj trochę bardziej przejrzyście jest. Tutaj mamy opis. Kartę to zapisz na potem. Wydaje mi się, że można byłoby dać trochę więcej przestrzeni temu projektu, żeby on bardziej oddychał. Na pewno tutaj bym dała trochę więcej przestrzeni, żeby jednak oddzielić te informacje. Zwróciłam uwagę jeszcze na to, że cena jest na górze, a nie na dole. I jeżeli zaznaczymy inną opcję, to cena nam się zmieni tu. I też jako użytkownicy przyzwyczailiśmy się do tego, że cena jest gdzieś na dole. Że cena jest jakby pod wszystkimi opcjami i mamy dodaj do karty.
I lepiej nie zmieniać tak jak jest, bo jesteśmy przyzwyczajeni do jakichś tam norm, że na przykład przycisk w lewo jest po lewej, a przycisk w prawo jest po prawej. Tak samo jesteśmy przyzwyczajeni, że cena jest pod opisem, więc tutaj bym się chyba raczej trzymała ceny na dole. I kolejny, bardzo ładny ten tutaj wygląda estetycznie. Przycisk dodaj do karty się wyróżnia, mamy opcję, mamy cenę, zapisz i zapisz na potem. Tutaj na co bym zwróciła uwagę, jest to wybór opcji, czyli ile tej dawki jest i rozmiar. Więc jeżeli, chyba na drugim ekranie, tak. Więc tutaj co można by było zrobić, myślę, że lepiej, to zamiast dać jedno pod drugim, to nawet obok siebie i wtedy to by się mogło rozwijać do dołu, żeby one na siebie nie najeżdżały. Albo po prostu dać wszystkie opcje na zewnątrz, żeby od razu można było wiedzieć, że to jest 5000, 10 tysięcy, 50, co to było dalej? 50, 120 i 300. Żeby po prostu nie było czegoś takiego, że one na siebie najeżdżają i w ogóle najpierw jest trochę bardziej do prawej strony i do dołu, a ta opcja jest po ukosie. Więc myślę, że można by to było zrobić trochę lepiej i to w sumie byłoby na tyle. Teraz przejdziemy do drugiej części, gdzie pokażę Wam moją wersję. I pewnie standardowo najpierw przyspieszę ekran, a potem omówię kluczowe elementy.
Dobra, jeszcze Wam pokażę kilka interakcji, dosyć prostych tym razem. Czyli, że jak kliknę na to, to przejdziemy sobie tu. Ease in and out, 3 sekundy. No i nie wiem, zaznaczmy to. Przejdziemy tu. No dobra. W sumie bez sensu to stąd wzięłam, mogłabym stąd wziąć. Hops. No dobra, a więc to jest, myślę, że skończona moja propozycja. Więc nazwa, krótki opis albo SKU, zależy jeszcze. Czy no w sumie nie podam, że trzeba robić SKU, więc tutaj można było po prostu wrzucić krótki opis. Select your dose, czyli czy chcemy 5000 czy 10 000. Rozmiar 90 kapsułek, 120, 300. Tu myślę, że jednak powinnam dodać size of pack albo capsules dodać.
Ilość, jedno opakowanie czy więcej, tu jakaś tam cena, za ile kapsułek. Dodaję do karty, dodaję do mojej wishlisty, dodatkowe informacje, opis i jakieś pierdoły, no i zdjęcia. I myślę, że taki całkiem przejrzysty produkt to taka mała propozycja i to jest prawdziwy produkt, jakby ktoś się pytał. Robiłam ostatnio właśnie dla Smart Vitamins wszystko, więc coś takiego na końcu wyglądało to tak mniej więcej. Tam jak zaznaczymy to, żeby było widać jakąś interakcję. Jakieś pierdoły, że tam to się nam zmienia. Żeby było widać, że coś innego jest zaznaczone. I to by było na tyle dzisiaj. Wesołych świąt wszystkim i oczywiście wrzucę Wam następne wyzwanie dzisiaj wieczorem. Dzisiaj jest który? 20 grudzień. Wrzucę Wam wieczorem na Instagrama wyzwanie trzecie. Trzymajcie się!